I jeszcze jest taki jeden taki skromny być może element, który widać już z daleka, jak poznajesz taką osobę. To jest jakiś taki rodzaj błysku w oku, taki rodzaj spojrzenia, w którym czujesz, że patrzy na ciebie ktoś więcej niż człowiek poprzez tego człowieka. Witam Cię w pierwszym odcinku podcastu Prowadzeni. Ja nazywam się Paweł Dęc i pewnie możesz mnie kojarzyć z podcastu Rozmowy o Zdrowiu, jeżeli jesteś słuchaczem podcastów, bądź też z projektu Mind Body Spirit, w który łącznie z podcastem Rozmowa o Zdrowiu prowadzę od roku 2016. Podcast Prowadzeni w odróżnieniu od projektu Mind Body Spirit, a w zasadzie w uzupełnieniu do projektu Mind Body Spirit, oprócz takiego elementu, który poruszaliśmy tam, czyli praca nad swoim potencjałem, nad swoim zdrowiem, odnalezienie potencjału właśnie swojego organizmu do samoleczenia, różnych rodzajów podejścia do samorozwoju, radzenie sobie z relacjami, ze zdrowiem na poziomie psychicznym i emocjonalnym. W tym projekcie Prowadzeni dochodzi element kontaktu z Bogiem, który jest bardzo istotny. Kontakt, który wyraża się w postaci tak zwanego prowadzenia, czyli pełnego zaufaniu tego, co Bóg chce nam przekazać, ciągłej rozmowie z Bogiem, poświęceniu się Jemu i zaufaniu tego, co On nam mówi. Nauczeniu się właśnie, jak tą rozmowę prowadzić, na czym ta rozmowa polega, jak ją wdrażać w swoje życie. Moje doświadczenie w tej pracy, jeżeli to można nazwać pracą, w zasadzie że w życiu w ten sposób jest dosyć krótkie, bo zacząłem pytać się Boga o wskazówki około roku temu, a tak naprawdę w pełni oddałem się Bogu zaledwie kilka miesięcy temu. Więc moje doświadczenie może być ciekawe dla osób, które są w tej ścieżce takiego samorozwoju i chciałyby zobaczyć, czy jest coś więcej, bo ta moja perspektywa jest taka świeża, ale także będą rozmowy z osobami, które już wiele lat żyją w takim zaufaniu, w oddaniu dla Boga, I z tymi osobami będę prowadził właśnie rozmowy, wywiady, jak wygląda życie po wielu latach w takim właśnie podejściu do rzeczywistości. Będziemy rozmawiać głównie z osobami, które są w ścieżce opartej na Biblii, czyli jest wiele ścieżek chrześcijańskich. Jest tutaj naprawdę dużo osób, już wstępnie zauważyłem, że jest bardzo dużo wspaniałych ludzi, którzy całe swoje życie potrafią poświęcić dla drugiego człowieka, dla Boga i przy tym być bardzo szczęśliwi, właśnie bez żadnych, że tak powiem, uszczerbków na codzienności. Osoby, które często nie zwracają uwagi na osiąganie celów, na życie materialne, niemniej jednak często im nie brakuje, bo po prostu robiąc coś dla drugiego człowieka, otrzymują z całkiem innej strony zapewnienie tych podstawowych potrzeb materialnych, także na ponadstandardowym poziomie. Więc jest to dla mnie cały czas fascynujące i odkrywające. W ogóle Słowo Boże i Biblia, która jest zbiorem bardzo wielu treści, które są kompletne i praktycznie znajdziemy tam odpowiedź na każde nasze pytanie. Biblia, w której znajdziemy bardzo dużo takich skondensowanych i ukrytych treści, które wprost nie mówią, jakie jest rozwiązanie, ale wczytując się w nie, odnajdujemy tą odpowiedź. Wczytując się i ufając Słowu, odnosząc się także do innych zakamarków Biblii, można odnaleźć bardzo dużo istotnych dla nas informacji. Ja <laughs> nie jestem jakimś czytelnikiem wieloletnim Biblii, sam nie przeczytałem całej Biblii, tylko fragmenty i to zaledwie eksplorując ją właśnie od niecałego roku w niezbyt intensywny sposób już wiele wdrożyłem w swoim życiu, więc ta dalsza droga będzie według mnie dla mnie bardzo budująca, a być może także dla Was bardzo inspirująca. Powiem Wam w ogóle, jak to się stało, że ja tutaj nagle po tylu latach samorozwoju, zrozumienia siebie i odkrywania tego, co jest dookoła nas, praw wszechświata, nagle tutaj wchodzę na wiarę chrześcijańską, wiarę, która tak naprawdę była przeze mnie w pewien sposób ignorowana, czy też nawet wyśmiewana. Te dogmaty, które funkcjonują w obecnym świecie i obraz wiary chrześcijańskiej, która funkcjonuje w naszym społeczeństwie, Wielu, wielu ludzi traktuje z przymrużeniem oka i patrzą na to jako coś wykreowane przez instytucję, która jest w Watykanie i która w zasadzie ma na celu kontrolę tłumów, bądź też biznes i innego rodzaju podejścia. Ja w momencie, kiedy zacząłem czytać Biblię, kiedy zacząłem patrzeć na Słowo Boże jako coś, co otwiera mi życie, na kontakt z Bogiem jako coś, co prowadzi mnie w sposób taki, jak powinno być. W momencie, kiedy zacząłem rozwiązywać swoje rzeczy właśnie poprzez zaufanie, poprzez pokorę, zauważyłem, że być może jest czas na zrobienie kolejnego kroku. <laughs> Niemniej jednak Bóg wyprzedził moje, że tak powiem, rozważania i wątpliwości i w roku 2019 we wrześniu doznałem pewnego rodzaju łaski, jak ja teraz nazywam, łaski Ducha Świętego, która objawiała się tym, że otrzymałem niesamowity dar miłości i takiego oddalenia od zła, czy jak to nazwać, coś, co cały czas we mnie jest głęboko, coś, co nigdy nie mogłem doświadczyć jako człowiek podczas pracy ze sobą, coś, co przyszło do mnie tak jakby za darmo. Przyszło też razem z tym pewnego rodzaju zrozumienie. Zacząłem w pewnym momencie zauważać, że w tym całym świecie chrześcijańskim, katolickim być może jest bardzo dużo złego, ale także bardzo dużo dobrego. Zacząłem zauważać, że jest wiele ludzi, którzy poświęcają sobie swoje całe życie dla Boga, dla drugiego człowieka, oddając się. Szczególnie to widać w przypadku zakonów, czy sióstr zakonnych, czy też zakonników, którzy wyjeżdżają na drugi koniec świata, aby nie tylko głosić Słowo Boże, a aby bezinteresownie pomagać drugiemu człowiekowi. Nie zauważyłem tego w innych, że tak powiem, ścieżkach. Ludzie co prawda pomagają tam, oczywiście, jak najbardziej. Niemniej jednak nie jest to tak na taką masową skalę i także w tym nurcie głównym można zauważyć bardzo dużą ilość osób, zarówno błądzących, jak i także osób, które są, można powiedzieć, święci i swoim doświadczeniem mogą bardzo dużo dać nam inspiracji.
No a ja tutaj właśnie nagrywam w takich moich okolicach bardzo ładnych, w których niezbyt często bywam, czy jestem tutaj nad morzem w miejscowości Mechalinki na klifie. Dzisiaj dopisała pogoda, chociaż miało padać i miało być nieciekawie, więc jestem tym bardziej zadowolony, że ten mój tutaj pierwszy vlog fajnie tutaj też od strony wizualnej może wyjść. To, co fascynuje mnie także w tej ścieżce życia chrześcijańskiego, życia zgodnie z prowadzeniem Bożym, jest to, że wszystkie osoby, które żyją w takiej pełnej wierze, które znam, osoby, które ufają Bogu, rozmawiają z Nim na co dzień, są w takim, że tak powiem, ścieżce zaufania i spełnienia. Obserwuję, że te osoby są także spójne z tym, co przekazują i dla mnie to jest bardzo istotne. Czyli to, co mówią, jest zgodne z ich życiem. I wchodząc w ich życie, bo często poznając te osoby z jednej strony od strony takiego nauczania i ewangelizacji, a z drugiej strony znając ich prywatne życie, widzę, że ono jest poukładane, że jest lekkie, czy lekkie. No wiadomo, każdemu się zdarzają różnego rodzaju doświadczenia życiowe, natomiast ich rodziny zazwyczaj, z tego co znam, to w zasadzie w 100% są pełne. Często to są wieloletnie małżeństwa z dziećmi, ze swoimi codziennymi problemami, jednak żyjące w takim zaufaniu do siebie także, w respekcie do tego, co codziennie doświadczają. Mają także oczywiście trudności małżeńskie i tak dalej, ale widzę, że dzielnie, że tak powiem, z nimi się zmierzają. I są to właśnie rodziny, które także od strony takiej finansowej i materialnej nie cierpią głodu i także często są osobami, które nie stawiają właśnie na pierwszym miejscu tego życia materialnego, jednak dając innym, to życie materialne także spełnia ich potrzeby ludźmi, którzy realizują swoje pasje, którzy znajdują swój potencjał, jest dla mnie też bardzo istotne. I jeszcze jest taki jeden taki skromny być może element, który widać już z daleka, jak poznajesz taką osobę. To jest jakiś taki rodzaj błysku w oku, taki rodzaj spojrzenia, w którym czujesz, że patrzy na ciebie ktoś więcej niż człowiek poprzez tego człowieka. Coś, co jest takiego pewnego rodzaju oddaniem dla życia, i dla Boga. Coś, co jest z jednej strony takim właśnie poddaniem, a z drugiej strony taką niesamowitą tarczą, którą chroni tych ludzi od wszelkiego rodzaju doświadczeń życiowych. To coś, co można nazywać jakimś takim elementem boskim w człowieku. Coś, czego nauczał nas Jezus Chrystus i co, przypuszczam, było bardzo widoczne w Jego czynach i w Jego spojrzeniu. Tak więc właśnie to jest tym, do czego według mnie powinien dążyć każdy człowiek na tej ziemi. Tak więc zapraszam Was serdecznie na kolejne odcinki. Już jest nagrany pierwszy odcinek, pierwsza rozmowa, kolejne będą już wkrótce, a ja także ze swojej strony postaram się podzielić z Wami takim moim doświadczeniem i odkrywaniem tej wiary chrześcijańskiej, którą poznaję w zasadzie od nowa, a w zasadzie po raz pierwszy, bo to, co kiedyś było u mnie kilkanaście, dziesiąt lat temu, to była taka wiara, jaką znacie z większości, że tak powiem, chrześcijan, którzy żyją w Polsce, czyli od niedzieli do niedzieli, bez takiego zaangażowania, wiara taka wyniesiona z rodziny, a nie wiara z serca i z tego, co przychodzi do nas gdzieś z góry czy ze środka.